Więc jeszcze raz, Marku. Mam zacięcie. Mam zacięcie jakiekolwiek nieistotne.
Żona za słaby mięsień brzuszny. Bo to są spodnie robione przez żonę. I niestety
Wykryłeś zacięcie, sprawdzasz, jest zacięcie, dobicie, przeładowanie.
popruło. Tak.
Nie poskutkowało, zejście, magazynek, chowasz, usuwasz, usuwasz, przeładowujesz, ze 2-3 razy przeładowujesz, wracasz do magazynka.
Dopiero schodzę. Dobra. Jasne. Tylko chodziło o to, czy zejście jest długim.
Zobacz, że ja nie robię nic, żeby wstać zupełnie, tylko tutaj sobie wkładam ten magazynek. Tu możesz włożyć tak jak Paweł wkłada pod kolano, w ten sposób, tylko tu troszkę jest zagrożenie, że jak będziesz wyciągał, to ci może tam sztuka wypaść, ale raczej nie. I ładujesz, przeładowujesz i krzyczysz gotów! Nie możesz wstać bez komendy. I dopiero jak masz komendę, to wstajesz i atakujesz dalej. Jasne? Najpierw
Ja próbuję sobie poradzić z przeładowaniem.
dobicie, przeładowanie, dobicie, przeładowanie. Nic nie dało, schodzę i usuwam.